Siema, witam was w kolejnym odcinku Streamers Life Simulator dwa. Ja sobie troszeczkę, troszeczkę posiedziałem, żeby yy, jakkolwiek zarobić, żeby was nie męczyć. E, dobra, to mogę wyłączyć. YouTube. Mam tysiąc dolarów. Jest dobrze, jest dobrze. Mm. Wiadomo, nie? Jakoś pomału zarabia mi się tu. Tak, po, tak pomaleńku. E, ja chciałbym bardzo zobaczyć, e, jak z tymi krypto. E, dobra, mam tu osiemset, to na razie to sprzedam. I lecimy na Amazon. Mm. Mm, nie, nie, nie. Dobra. Chłodzenie też, karty graficzne. No, trochę dolarów mi brakuje. Ale to się bierze tu, hyc. Aha, jeszcze nie. Nie pamiętam ile, czterdzieści dziewięć chyba potrzebowałem. A, czterdzieści osiem. Nie, to tam jeszcze szybciej mi zejdzie. No szybciej. No i idziemy kupić, ulepszam nowy sprzęt tak naprawdę. W jakiej racji, przepraszam bardzo. Niewystarczająca ilość. Teraz wystarczy chyba, nie? Nie wiem. Może. No. Już się bidnie. Ciekawe czemu. <laughs> E, co ja tu? Co tu się działo pod moją nieobecność? Ale chyba dużo. Bardzo dużo.
Mm. O kurde. Tak, to tu. To <clears throat> pod B. Dobra. Eee, teraz mogę na razie tu postawić. Eee. Okej. Jezu, jakie skupienie. To jest... Nie, nie. Dobra, ale chyba tak to będzie. Dobrze, niech się włącza, włącza, włącza się szybciej, szybciej. Mm. Dobra. No to chyba teraz trzeba pokupować więcej tych bitminerów, żeby mi kopały więcej. Tylko teraz pytanie. Czy ja mogę w jakieś gry grać, czy nie? A nie, to było w Smoke, tak. Aha, czyli ramu potrzebuję. A, a tylko jeden. To słabo. A ile RAM kosztuje tak ogólnie?
trzysta dziesięć ogólnie, okej. To na razie mi nie stać. E, ja bardzo chciałbym... Um, mm, a Boże, gdzie to jest? O. Dobra, nie wiem, to zostawmy tu najwyżej. Y, za, wywaliłem hajs. Y, Dobra. Trzeba pozarabiać trochę. E, chyba będę mieć przecież streama tamtego poprzedniego. Uuu. Mm, to, to i to i to. I jestem ciekawy, czy to zrobi tyle samo wyświetleń, co to poprzednie, czy nie. Chyba nie. Nie zrobi aż tak. Dobra. Ile ja mam w ogóle? czterdzieści dziewięć dolarów. Oho. Bardzo mało. Nie powiem, że nie. Za dwa dni dopiero. Hmm. To bardzo mało. Hmm. Gram. Ja z moim kiblem. Hmm.
Za trzy dni. Trochę bardzo słabo. Trochę <clears throat> bardzo. Mm. Rachunki pewnie jutro się pojawią. Więc okej. Ja może pójdę spać, wiecie? Mm, mm. Dobra. A, hej, no, masz. Dobra, dawaj. Mm, mm, mm. No, dobra, dobra. Niech mi wyśle. A i tak więcej dostaję z tego. No i hec czterysta. A, Jezu, źle się czuję. Serio? Szybko trzeba skoczyć. Mm-hmm. Jezu, już mnie ścigają <laughs> przez barierkę. Zamykamy się w swojej piwnicy. I lecimy dalej streamować. O tak. Halo, donajciki. Dobra, wiecie co? Nie ma co przedłużać. Ja pozbieram trochę hajsu i się usłyszymy. Okej, trochę pozarobiłem dwieście pięćdziesiąt dolarów i zauważyłem, że stres mi wszedł na sto jeden procent, więc nie wiem, czym to jest spowodowane, ale okej. Mm, ja sobie e, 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 tu chciałbym wykupić na pewno ten mod chat i edytor.
No czujesz się biedny. Ciekawe czemu. Nie wiem. Mm, mało. Mm, dobra, dajmy dowcip. Aha. Ekstremalny... Przez co ten stres? Dobra. Yy... Lecimy po kolei. I spać pójdę. Już dzień dwudziesty drugi czy dwudziesty pierwszy teraz będzie? Bo nie wiem. Chyba dwudziesty pierwszy. Eee, stres, no trochę mniejszy mam, ale nie, nie chcę. Mm. Zobaczymy, czy ten stres będzie spadać wraz z toksycznością. Chociaż nie wiem. A, nie, dobra. To ładnie działa, widzę. Ale... Dobra, tak, tak. Muszę chwilę wyłapać. Bo dopiero tak po chwili. Dobra. Czyli tak pomału. Ile mi zostało? U, dziewięćset! A z jakiej to racji? A, no tak, jeszcze rachunki. Poczta. Z jakiej to racji? Dodo, to... O, za Dodo. Dobrze. Co to było? Znaczy wiem, że donate, ale... Co za dźwięk? Dobra, lecimy z tym. A, ej, spoko, to dobrze, do, dobrze, dobrze działa. Dobrze, dobrze. No to mi się już po prostu chciał. Ja nie narzekam. Nie muszę klikać. Lewo, prawo, lewo, prawo. Ha? Czemu tu jest niby trzynaście dolarów, a tutaj tylko siedem?
Mówię, nie rozumiem. Że czym dłuższy, albo czym, czym więcej, że więcej czasu oglądania miał, czy coś. No nie wiem. Dobra. Ale myślę, że to by było na razie na tyle w tym odcinku. Ja sobie jeszcze poza odcinkiem posiedzę, pozarabiam pieniądze. Hmm. Zapewne troszkę pieniędzy pozarabiam. Więc my się widzimy już w następnym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.